Siema, tu Pedro, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj drugi odcinek specjala. A więc tak, w tym odcinku otworzę sobie trzy paczki kart e, naklejek Brazil dwa tysiące czternaście plus e, paczka, czy blisterek. Tak to wygląda, a więc a więc zaczniemy chyba od e, naklejek. Naklejki tak szybko nie zbieram, więc e, zbytnio nie będziemy się zatrzymać przy nich. E, a więc Chamberlain, Lugano, e, Ryan, Tejmurian, Asamoah, e, Schürrle, Hart, Uchida, Bekles, Pique i tutaj Götze, Cahill, tak, Gary Cahill, tutaj Koreańczyk, tutaj jakiś zawodnik Iranu i Nani. Tam widzę, że kilka powtórek, ale to generalnie nie przeszkadza. I teraz blisterek. Ja tutaj otworzę nożem ten blister, tylko żeby nie zniszczyć limitki. Czekajcie. Tutaj poza kadrem otworzę. I tak a propos, to nie jest blisterek z Biedronki. To jest drugi blisterek, który kupuję w takim sklepie. I mamy obrońcę. To będzie chyba powtórka. Tu będzie chyba Algierczyk. Więc zaczynamy słabo. I tak, Messi, Drogba, Neymar, Falcao i, i Drogba. A tutaj mamy Feghouli powtórka, e, przepraszam, Bugera. Bugera powtórka, słabo, słabo, słabo. Zobaczymy, co na to saszetki. E, Bugera jest oczywiście na wymianę. A więc zaczniemy od Drogby. Dwie saszetki. Czyli tak na miły początek, później będzie taki meczyk. E, pojedynek czterech saszetek. I tak zaczynamy i Feghouli powtórka. E, Feghouli powtórka, ale mamy logo Francji. Jest dobrze. Chciałem, żeby awansowali z tego meczu z Niemcami. Strinić, Inler, Lukaku i Kompany. I teraz pojedynek saszetek. A więc zaczniemy od Messiego.
E, Koreańczyk, tutaj Nigeryjczyk, Grek, e, Mirallas, Banega i Dzeko Star Player. Fajnie, nie miałem go. Jak na razie całkiem przyzwoity blisterek. Oj. Mamy Top Mastera. Fancy Top Master w jednej paczce. Ok, tutaj mało czasu mi zostało. Seferovic, Boateng, Menia, Ramirez, Essien, Fans powtórka i Ronaldo. <clears throat> Top Master powtórka. Tutaj możecie też słyszeć, ale to pies. E, pies e, oddycha tam. Jak wiecie, jest bardzo ciepło. Bardzo ciepło i, i to jest problem dla psa. Paredes, Kombarow, Benzema, Castillo, Fernandez, Makun. I ostatnia paczka. Naprawdę blisterek się zwraca, zwrócił się i to bardzo. I tutaj mamy Kawashima, Astori, Enyeama, Marcelo, Hummels i Paulinho, fan faworyt powtórka. A więc takie szybkie podsumowanie. Trafiliśmy tyle kart bazowych, z czego chyba żadna nie jest kartą nową. Tak. Na cały blister tyle kart specjalnych. A więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia. Cześć.